Była to prowokacja, próba sprawdzenia reakcji nie tyle polskich, co europejskich służb. No i myślę, że się Rosjanie zdziwili, bo reakcja była natychmiastowa. No, na niespotykaną skalę mieliśmy tą prowokację, ale służby zadziałały, instytucje państwa zadziałały, ale to pokazuje, jak bardzo musimy być gotowi na takie właśnie prowokacje. I teraz w tym tygodniu mijającym mamy dobre wiadomości, bo jednak fundusz SAFE, fundusz 150 miliardów został uruchomiony i 1/3 tych pieniędzy popłynie do Polski. To jest historyczna decyzja, największa w historii kwota prawie 180 miliardów. Co będziemy mogli z tego zrobić i co za to kupić? No, uzbrojenie oczywiście.
Rosja nas testuje codziennie, nasze możliwości obrony, sprawdza, jak reagujemy na sytuację zagrożenia, przygotowuje się do następnej fazy konfliktu. Rosja Putina nie zamierza podejmować żadnych rozmów pokojowych w sprawie Ukrainy. Rosja Putina zamierza podbić Ukrainę, a potem pójść dalej. I z tego trzeba sobie zdać sprawę. Dobrze, że tę sprawę, mam wrażenie, zdał sobie również prezydent Stanów Zjednoczonych. Trochę to trwało.
Parlament Europejski i Komisja Europejska powinni zmienić swoją politykę względem przemysłu ogólnie i przemysłu obronnego w szczególności. Dzisiaj największe obciążenie kosztowe europejskiego przemysłu to są wysokie ceny energii. Te wysokie ceny energii są spowodowane polityką Zielonego Ładu. Od Zielonego Ładu trzeba natychmiast odejść. Putin nie przejmuje się ochroną klimatu, podobnie Chińczycy. Oni po zęby się zbroją i my musimy zacząć robić dokładnie to samo. Po trzecie, musimy w bardzo bliskiej kooperacji z naszym amerykańskim sojusznikiem, ale również z takimi zaprzyjaźnionymi krajami jak Korea, odbudowywać nasze zdolności przemysłu obronnego, nie eliminować ich sztucznie, tak jak to robi przyjęty niedawno program SAFE.
Takim krokiem najbardziej skutecznym, ale też najdalej idącym i dlatego krokiem, który jest kontrowersyjny, byłoby de facto doprowadzenie do zamknięcia ukraińskiej przestrzeni powietrznej, czyli doprowadzenie do tego, że siły międzynarodowe de facto blokują Rosji możliwość atakowania celów na terenie Ukrainy. O tym się mówiło teoretycznie od wielu miesięcy. Wiele krajów mówiło na ten temat sceptycznie i wielu sojuszników. Tylko dzisiaj pytanie w sytuacji, w której Polska, kraj natowski, kraj unijny, została bezpośrednio dotknięta atakami rosyjskich dronów Shahid, czy to nie jest taki moment, w którym musimy sobie powiedzieć bardzo stanowczo, sytuacja się zmieniła, sytuacja jest dużo poważniejsza i to, co wcześniej wydawało wam się niemożliwe czy nie do zrobienia, powinniście poważnie rozważyć.